Proszę Państwa, przed Łodzią i innymi polskimi miastami skomplikowane 3 lata. Wszyscy o tym wiemy. Kryzys gospodarczy, który od ponad 2 lat odczuwają mieszkańcy wielu krajów Europy, dotyka także naszego kraju. Na czas kryzysu mamy do wyboru dwa rozwiązania. Model grecki, polegający na przerzuceniu kosztów walki z kryzysem na mieszkańców Łodzi, drastycznym planie cięć wszystkich wydatków inwestycyjnych i bieżących, szczególnie tych socjalnych, oraz model szwedzki, w którym wzrost wydatków na inwestycje przekłada się na większą atrakcyjność biznesową miasta, a w dłuższej perspektywie wzrostu wpływów z podatków i łagodne wyjście z kryzysu. Możemy poddać się dyktaturze księgowych, obniżyć wskaźniki zadłużenia, wykreślając z budżetu największe inwestycje lub przy pomocy środków unijnych budować nowoczesną Łódź. Dla mnie wybór jest prosty. Przed nami 3 najważniejsze lata w najnowszej historii Łodzi. W sumie w latach 2012-2014 zainwestujemy przeszło 3 miliardy złotych, z czego ponad 2 miliardy na kluczowe inwestycje. To więcej niż kiedykolwiek w przeszłości. Chcę także uspokoić mieszkańców, że sytuacja finansowa naszego miasta jest lepsza niż stara się to wpoić czy przedstawić Państwu opozycja. Zadłużenie miasta w przeliczeniu na jednego mieszkańca jest najniższe wśród największych miast w Polsce. Natomiast poziom zadłużenia na koniec 2012 roku wyniósł w Łodzi 48,71%, podczas gdy Wrocław, Poznań czy Kraków przekroczyły próg 60%. Tu mówimy o faktach, nie mówimy o przyszłościowych wizjach, mówimy to, co już jest w faktach na tą wiedzę, którą posiadamy na połowę bieżącego roku. Przed nami na pewno trudny okres. Będzie to czas próby nie tylko dla mnie i Platformy Obywatelskiej, ale także opozycji. Łódź bardziej niż kiedykolwiek potrzebuje mądrej, konstruktywnej debaty w Radzie Miejskiej. Dlatego też udaję się na jutrzejsze spotkanie z radnymi SLD w nadziei na merytoryczną dyskusję. Liczę na poparcie dla proponowanych przez miasto rozwiązań antykryzysowych, zwłaszcza że wzrost poziomu inwestycji lokalnych do 8 miliardów złotych rocznie jest jednym z kluczowych elementów programu gospodarczego SLD. Rozwój zamiast stagnacji. Szanowni Państwo, podsumowując, nie rozmawiamy teraz o budżecie, rozmawiamy o rozwoju Łodzi. Jesteśmy w lepszej kondycji finansowej niż inne duże miasta w Polsce, a przed nami inwestycje na przeszło 3 miliardy złotych.